Witam na kanale poświęconym kulturze i historii Inków. Witam po raz 17. Ja nazywam się Szczerba Tomasz, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakie zasady obowiązywały w państwie Inków w kwestii dziedziczenia władzy. Kogo w ogóle dotyczyła kwestia dziedziczenia władzy? No, w obrębie Andów na pewno Inkę, Koję, jego żonę oraz poszczególnych kacyków, czyli curaca, czyli lokalnych wodzów danej grupy etnicznej lub plemienia. Zasady dziedziczenia władzy u Inków były zatem następujące. W kulturach andyjskich po śmierci władcy zazwyczaj dochodziło do konfliktów między najbliższymi, a nawet do bratobójczych wojen. Pierwszy przykład, jaki nam przychodzi na myśl, to oczywiście wojna między Huascarem i Atahualpą, dziećmi Huayna Capaca. Skąd się brały takie problemy? Pewnie dlatego, że brak było jednolitego prawa dotyczącego reguł dziedziczenia władzy. Wielu krewnych zmarłego rościło pretensje do tronu i chciało korzystać z tych samych praw i przywilejów co on. A jeśli nie dochodziło do kłótni i protestów, to zawsze wiązało się to z intrygami oraz załatwianiem interesów prywatnych i interesów poszczególnych frakcji politycznych. Panowała co prawda zasada, że to najstarszy syn zmarłego dziedziczył władzę, ale kroniki nie potwierdzają stosowania tej zasady. Analizując zapiski z kronik i dokumentów z czasów konkwisty, system dziedziczenia władzy w kulturze andyjskiej, zarówno jeśli chodzi o Inkę, jak i o curaca, przebiegał według następujących zależności. Jeżeli chodzi o funkcję curaca, to można wyodrębnić następujące zasady. Władca wybierany był przez starszyznę grupy etnicznej według zasług i umiejętności. W niektórych regionach władza przechodziła na wybranego przez poddanych syna na zasadzie elekcji, a nie według reguły dziedziczenia. W niektórych regionach władza przypadała w pierwszej kolejności braciom zmarłego, a dopiero na końcu jemu i jego synowi. Czasami na władcę wybierano osobę najbardziej na to stanowisko odpowiednią i nie miało znaczenia, czy była to rodzina zmarłego, czy nie. W niektórych regionach wybierano najzdolniejszego syna zmarłego wodza. Po śmierci jednego z lokalnych panów Inka wyznaczał na jego następcę najstarszego syna pod warunkiem, że nadawał się on na to stanowisko. W przeciwnym razie wybierano innego, bardziej uzdolnionego syna. Czasami po śmierci naczelnika na jego następcę wybierano możnego, który był prawy i kompetentny, nie zwracając uwagi na to, czy był to krewny zmarłego, czy nie.
Tytuł kuraka przypadał synowi, bratu lub innemu krewnemu zmarłego, który wykazywał najlepsze predyspozycje na to stanowisko. Po ustępującym kuraka dziedziczyli kolejni jego bracia. W niektórych regionach nie praktykowano zasad pierworództwa, dlatego też wszystkie dzieci kuraka, zarówno dziewczynki, jak i chłopcy, mogły po jego śmierci ubiegać się o władzę. Według indyjskiego prawa podstawowym warunkiem objęcia władzy były zdolności przywódcze pretendenta, co automatycznie wykluczało kandydatury młodych ludzi. Bracia zmarłego władcy mieli pierwszeństwo w objęciu władzy przed jego dziećmi. Władzę po zmarłym dziedziczyli jego bracia jeden po drugim, chociaż każdy z nich miał synów, a dopiero potem sukcesja przeszła na drugie pokolenie. Kolejna zasada to, że przy wyborze kandydata w pierwszej kolejności eliminowani byli najmłodsi pretendenci. Grupa kandydatów nadających się do objęcia władzy poddawana była selekcji pod względem różnych norm kulturowych i lokalnych zwyczajów. W niektórych społecznościach brano pod uwagę pokrewieństwo kandydatów z władcą, pierwszeństwo miało rodzeństwo zmarłego, a następnie jego dzieci. W niektórych grupach etnicznych przy wyborze następcy kierowano się możliwościami danego kuraka lub jego testamentem, według którego władza mogła przejść po pierwsze na syna bez względu na to, czy był on młodszy czy starszy, po drugie na brata lub syna siostry. Prawo do objęcia władzy w danej grupie etnicznej przypadało osobie o zdolnościach przywódczych. W pierwszej kolejności szukano kandydatów wśród synów dotychczasowego władcy, z tym, że kandydata poddawano swego rodzaju próbie jeszcze za życia władcy, który udzielał mu wskazówek i rad. Wszystkie te wymienione cechy dotyczyły obejmowania funkcji kuraka przed okresem panowania Inków. Natomiast kiedy już Inkowie objęli władzę na obszarze andyjskim, kurakę wybierano w następujący sposób. Nowo wybrany kuraka musiał uzyskać aprobatę władcy Cusco i w każdej chwili mógł być zastąpiony przez zaufaną osobę. Na północy Imperium Inków funkcję kuraka często pełniły kobiety. Nazywano je wtedy kapullana, a władzę przekazywały innym spokrewnionym kobietom. Ciekawych informacji dostarczają także zachowane z czasów konkwisty testamenty niektórych kuraka. W jednym z nich czytamy, że chociaż władca miał wielu synów, to swoje państwo przekazywał bratu pełniącego wcześniej funkcję współregenta.
Oprócz tytułu nowy curaca odziedziczył większość dóbr i posiadłości po swoim bracie, a siostra zmarłego dziedziczyła ziemię i pozostałą część spadku. Dopiero po śmierci brata władza miała być przekazana według starszeństwa na jego dzieci. Jeden z curaca odziedziczył swoje stanowisko po ojcu, lecz podzielił swoje curacazgo na dwie części. Połowę pozostawił sobie, a drugą część ofiarował najważniejszemu z jego bratanków. Po śmierci tego curaca połowa curacazgo przypaść miała dla syna córki jego siostry. Jeden curaca, który nie miał dzieci, swoje curacazgo przekazał bratu, a nie jego wnukowi. Już za czasów wicekrólestwa Francisco de Toledo uchwalił tzw. Spisy praw i obowiązków dotyczących wszystkich kacyków w kolonii hiszpańskiej, które zawierały reguły obejmowania stanowiska curaca. Za rządów wicekrólów sprawy dotyczące dziedziczenia władzy na obszarach podległych curacas przekazywano do tzw. Real Audiencia, czyli Królewskiego Trybunału Apelacyjnego, ale ich rozpatrywanie bardzo się przeciągało w czasie. Teraz rzućmy sobie okiem na zasady, jakie obowiązywały podczas obejmowania funkcji przez Inkę. Pierwsi władcy inkascy wywodzili się z dynastii Dolnego Cusco, a dopiero w późniejszym okresie władzę przejęła arystokracja Górnego Cusco. Władza przypadała synowi siostry władcy, spadkobiercą tronu był zatem najstarszy syn. Gdy Inka nie miał synów, następcę wybierano spośród synów innych żon Inki, z tym, że kandydat musiał wykazać gotowość do pełnienia takiej funkcji. Synowie obejmowali władzę po ojcach, ale dziedziczenie nie przypadało najstarszemu, lecz najbardziej umiłowanemu przez ojca. Jeszcze za życia Inka przekazywał mu insygnia władzy, wybierał wśród swoich synów najbardziej mężnego lub spośród synów siostry lub żony pochodzącej z tego samego rodu. Kiedy Inka umierał, wraz ze swoim następcą długousi lub inni wysoko urodzeni członkowie dworu królewskiego wybierali na kolejnego władcę drugiego brata i przekazywali mu insygnia władzy. Spadkobiercą zawsze był syn Koi, czyli żony, bez względu czy był on najmłodszym czy najstarszym. Musiał być wybrany przez słońce. Prawowitym spadkobiercą władzy Inki byli synowie Koi, a tron dziedziczył najbardziej przebiegły i wykazujący największe zdolności przywódcze i wojskowe. Natomiast jeśli prawowity następca nie nadawał się na tę funkcję i nie miał braci, spadkobiercą zostawał najmężniejszy syn z nieprawego łoża, który spełniał wszystkie warunki dobrego władcy.
Jeśli decyzja spadała na długouchych, starszyzna wspólnie debatowała nad nominacją, która zazwyczaj przypadała synowi siostry Inki. Huayna Capac był zbyt młody do pełnienia władzy, dlatego powołano regenta, który rządził w jego imieniu, aż sam Huayna Capac nie osiągnął odpowiedniego wieku. Jeśli następcą tronu miał być syn panującego, to był do tej funkcji przygotowywany w specjalny sposób. Przygotowywał się do objęcia tronu, przebywając wśród rówieśników pochodzących z warstw szlacheckiej Inków oraz wśród mędrców, którzy przekazywali mu wiedzę, zapoznawali z obrzędami religijnymi i ze sztuką wojenną. Na kandydacie leżał obowiązek uczestnictwa w obrzędach religijnych i uroczystościach państwowych. Następnie wszyscy młodzieńcy uczestniczyli w obrzędzie, który był swego rodzaju inicjacją, a podczas którego poddawano kandydatów wszelkim próbom. Efektem tych obrzędów było przyjęcie młodzieńców w poczet osób dojrzałych i w poczet inkaskiej szlachty. Następca tronu, który jak równy z pozostałymi uczestniczył w całym procesie, otrzymywał na zakończenie żółtą opaskę, którą owijano mu głowę. Teraz następca tronu zaliczany był do rady przybocznej panującego Inki. Zazwyczaj równało się to z otrzymaniem wysokiego stanowiska w administracji państwowej, ale także nakazywało mu uczestnictwo w wyprawach wojennych, na których zdobywał doświadczenie, tak potrzebne w prowadzeniu państwa. Gdy już nadszedł czas objęcia tronu, pretendent udawał się do specjalnego budynku, w którym przez 3 dni pościł, a następnie uczestniczył w publicznej ceremonii koronacji, na której otrzymywał opaskę na głowę, czyli oznakę władzy. Ceremonia odbywała się w Cusco, a przeprowadzał ją najwyższy kapłan ze świątyni słońca zwanej Coricancha. Uroczystość stawała się potem trwającą kilka dni ucztą, podczas której przedstawiciele warstwy szlacheckiej składali Ince przysięgę wierności. By oddać swój hołd i wyrazić swoje poddaństwo nowemu władcy, wykonywali gest jednokolorowym piórem. I to tyle, jeżeli chodzi o temat dziedziczenia władzy w państwie Inków. Jeżeli się podobało, jeżeli chcecie usłyszeć inne opowieści, proponujcie tematy, a ja czekam na komentarze, polubienia i subskrypcje. A więcej informacji o Inkach, ich kulturze i historii znajdą Państwo na mojej stronie internetowej www.zmiłościdoinków.eu i tam dużo, dużo wiedzy. Serdecznie zapraszam.